Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj mamy dwudziesty ósmy październik dwa tysiące dwudziesty drugi rok. A w tym ulu mam tak, jak Państwo widzicie, za zatworem siedzą pszczółki i to dość dużo. Niestety dzisiaj te pszczółki muszę zagonić do gniazda. Mają zostawione dziewięć ramek, ale wybrały sobie miejsce za zatworem. Wiadomo, że jak temperatura spadnie, się obniży, to pszczółki, proszę Państwa, pszczółki wzejdą się do gniazda. Na razie się tak zachowują, nie inaczej. To po prostu te pszczółki muszę zegnać do kupy, do gniazda. O, czasem może być taka przyczyna, że one tu siedzą, że matka została poza gniazdem. No pięknie. Może bez wyjmowania zatworu opuszczą. Nie, nie, niestety trzeba wyjąć, bo one się tam spęczają na dnie. Ja tu zaraz problem załatwię z pszczółkami. O, tak to musi być skończone. Zagonić do kupy. No, może uda się lepsze zbliżenie zrobić. O, pięknie się chowają. Zgonić do kupy, niech sobie siedzą w gnieździe. Ale mogła i zostać matka za zatworem. I też tak będą wylegać. No nie jest to słaba rodzina, ma dziewięć plastrów. Ale nie jest taka, by musiała aż tak poza ul, poza gniazdo wychodzić. Może mogłaby się uwiązać pod ramkami.
Także dymem można zagonić rodziny do gniazda. Gniazdo dobrze nakryć, uszczelnić i spokój będzie. A nie, żeby one tak się zachowywały. Ta rodzina kilkakrotnie została dokarmiana syropem, że w sumie wzięła około siedemnastu liter syropu. I naprawdę już mi się nie chce do niej zaglądać, bo dość długo matka przedłużyła czerwienie. Ostatnio pokazywałem te asfaltówki, ale Państwo się zdziwicie, to są plastry trzyletnie, tak ściemniały. Czasem miałem trzydziestoletnie, były jaśniejsze. No nie wiem dlaczego taka sytuacja była z tymi plastrami, że one mi tak przyciemniały, bo to był rój osadzony trzy lata temu i wszystkie plastry były odrabione. Ach. Tak można sobie podmuchiwać, podmuchiwać, aż te uparte pszczółki, no ale nie chcą wejść, no coś podobnego. Tu mają przestrzeń pod ramkami dość wysoką, około siedmiu centymetrów. To mają miejsce na uwiązanie kłębu, ładnie ich wyleciało z ula. Proszę Państwa, i to jest taka uciążliwa robota. Czas ucieka, a pszczółki ciężko zagnać do ula. Jeszcze się miotają, jeszcze się miotają. O i teraz tam parę sztuk zostało. To jest taka ilość bezpieczna, że wyklucza obecność matki. Mój zatwór jest zrobiony z deski jodłowej. To jest drzewo żywiczne. Raczej mogłoby być nieużywane w tym celu, ale pszczelarze często robią ule z Z takich drzew jodła, sosna. Ja parę uli takich używanych w początkowej fazie mojej przygody z pszczołami sobie kupiłem. Dość dobrze dechy się trzymają. O, proszę popatrzeć. O, tu odetkałem. To pełno pszczółek było. Także one muszą się gdzieś rozlokować. To trzeba dobrze uszczelnić, bo już mi tu zaczynają wychodzić. No, jest tu malutka szajbka. To nie jest idealnie pasowne wszystko. No znów nie jestem takim stolarzem, żebym nie wiadomo w jakiej jakości cokolwiek wykonać. Tak wszystko mam robione na kolanie. A. No teraz to wszystko uszczelnię i, i skończy się zabawa z pszczółkami. A. I zobaczymy, czy tu pszczółki są. O. Są. Także teraz będą mieć problem, bo muszą siedzieć, proszę Państwa, w gniazdku. Tu też doszły. O. I proszę Państwa, jest już październik dwudziesty ósmy, listopad na ramieniu. Już czas najwyższy, że te, by te pszczółki sobie organizowały życie w gnieździe. O, jeszcze te pszczółki wszystkie dymkiem powygania, żeby tu gdzieś pod tymi szmatkami nie zostały. Nie musiały z głodu i zimna umierać w samotności. O. Także czasem porządne poddymienie jest konieczne. Dalej skądś wychodzą. Proszę Państwa, taką operację możemy nazwać ubijaniem pszczółek w ulu. I ludzie, ludzie, czego ona się nie wzniesie już. Pomogłem jem. No i teraz to gniazdo, o, takimi filcami przykryję. Gniazdko pięknie, proszę Państwa, jest zakończone filcem.
Dosłownie tak jak w książce piszę, ale niestety ja tu jeszcze dam gąbkę poliuretanową. I tak będą pszczółki, proszę Państwa, w tym gnieździe sobie spać, odpoczywać do wiosny, bo ul bardzo dobrze izolowany, powinien być wentylowany i chłodzony tylko dolnym wylotkiem. I proszę Państwa, tym prymitywnym nagraniem z ubijania pszczółek w ulu serdecznie się z Państwem żegnam.